Dobra.
Siema, tutaj mediewil jeden. Jestem z...
Siema. Y, siema, z tej strony mister Gimli dwadzieścia dziewięć i mm, to jakiś tam o-, pierwszy odcinek z serii jakiegoś tam Minecrafta na multi.
No, będziemy nagrywać takiego let's playa.
Jakoś tam. No, takiego na multi i c-, jakąś tam nazwę wymyślimy. Każdy nagra... Poczekaj, bo ja mam kompa przegrzanego i, i wiesz.
Dobra, to ja zbiorę już trzcinę.
Aha, na tym serwerze są plag-, plu-, pluginy, tak?
Tak, są. Ale one nie ułatwiają życia.
Dobra, zbiorę, ci powiem, kaktusa, przyda się. Ale Minecraft ładnie chodzi, po prostu trochę tak jak się wydaje, jakby wolno mi tu chodzi, że nie biegam i takie rzeczy, ale, ale to mi nie przeszkadza.
Dużo trzciny tutaj jest.
Ładnie nawet chodzi, fajnie.
Dobra.
Tylko mi tu myszka cza-, cały czas ucieka na frapsa, czekaj, głębiej go schowam.
Ej, tyle nam wystarczy. To wszystko, wszystko tam ten. Rozmnożymy jeszcze.
No, no, wszystko się uda.
Dobra, chodź. Poszukamy jakichś drzew, nie?
No ci powiem, no trochę tak ubo-, uboga okolica, trochę taka dupna, ale przeżyjemy.
No. Tak, nie widzę tutaj lasów. Chodź może w tamtą stronę. Bo widziałam dużo lasów już przy łąkach lasy.
Ej, jak, yy, ty kiedyś to wrzucisz?
Nie wiem. Jutro.
Ci powiem, ja tak może nawet dzisiaj, może będę tam robił te swoje intra i w ogóle.
Nie, ja raczej nie.
Bo ja mam... Właściwie ja nie mam swojego doskon-, tego wybranego intra, tylko ja czasami tam robię, wiesz, te MrGimli prezentuję, tak jak w ostatnim filmie robiłem. W ogóle możecie ludzie mi napisać, jak to tam wyszło, czy to ładnie teraz wygląda, bo tam testowałem nowy render, w ogóle teraz to tak ładnie, bo kiedyś to tam mi tak dupnie to wyglądało, bo nie ogarniałem, mój komp nie ogarniał. Normalnie dwie bratnie dusze, komp i człowiek nie ogarniają. Nie?
No. A ja...
A jak to nazwiemy?
A ja nie mogę <laughs> niestety nagrać czwartego levela z Mario, bo cały czas ginę i nie chce mi się. No niestety.
Aj, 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 aj. Mam, czemu ta myszka, bo mi czasem tak się...
Tam jest drzewo! Patrz! Jest drzewo!
A no, faktycznie. Czekaj, to, y, ty tam zbierz to drzewo, a ja tutaj będę zbierał nasionko.
Ała, spadłem. Właśnie, zbieraj, będzie nam potrzebne.
Nasionka.
No, co ja robię?
I nie wiem, możemy przedstawić tą serię, to będzie raczej chyba seria bez cheatów. Najwyżej jak ktoś zginie, to T P, nic więcej, prawda?
Tak, tutaj nie będziemy nic poszukiwać.
Chyba że jak będziemy coś porządnego budować, to nam się możemy zrobić na game moda, ale to tam. Ale to kiedyś. Na po-, na początek oczywiście game moda nie będzie, na początek będzie taki surwiwal. I nie wiem, zawsze podczas filmu wymyślam nazwę. Yy, n-, znaczy nazwę serii, nie? To jak to, nie wiem, nazwiemy?
Nie wiem.
Nie wiem, głupi i głupszy. <laughs>
Na pewno nie.
Minecraft w rękach hardkorów też nie, bo my tu hardkorowi na pewno nie jesteśmy.
Ja bym to nazwał na przykład, nie wiem, Minecraft Survival Multiplayer. Nie wiem. Albo po prostu Let's Play Minecraft Multiplayer.
Hmm.
A tam, jakoś się wymyśli. Wiem, że to musi mieć na moim kanale inną nazwę, bo ja już miałem taki Let's Play Minecraft Multiplayer, żeby się nie mieszało, nie?
A ja już miałam Mine z Medim. Może teraz nagram Minecraft z Medim. Ty. Już mam pięć jabłek. Z jednego drzewa, nie?
Właśnie teraz y, naprawdę fajnie jest w tej nowej wersji Minecrafta, że jabłka wypadają, nie?
No bo to, i to bardzo często, częściej niż sadzonki.
No najczę- najczęściej to, co wypada nożycami, jak robisz, nie?
Ja mam sześć jabłek już. Trzymaj.
Ja mam jedno, ale przeżyję. O, dzięki.
Ej, trzymaj jeszcze to, to później mi dasz, jak będę chciał.
Spoko. Dobra, ja będę medykiem.
Hmm, ładnie. Nawet góry tutaj mamy.
Y, no ci powiem, tam widziałem dużo węgla, tutaj mamy bambusiki.
Jest! Trafiłem w wodę! Wow, ale fartem.
A ja nie!
<laughs> Oj, biedaku.
Normalnie zaczepisty jestem, nie? <laughs> Oj, w ogóle ja mogę zapowiedzieć jakąś swoją serię, nie wiem, yy, może Mediewil też będzie chętny zrobić vloga.
Wow. Chodź zobaczyć.
Co?
Może?
Aj, ale bym spadł.
Ale, ale zobacz na, zobacz na tą wodę.
Żelazo!
Patrz.
Właśnie ja czasem też mam takie bugi na singlu, że tak patrzę, what the fuck? <laughs> Nie, nie kumam tej w ogóle.
Ty chcesz robić vloga czy vloga?
Yy, vloga, vloga, wiesz, że mordkę pokazuję i tak w ogóle.
Mhm.
Nawet bym dzisiaj jeszcze nagrał, jeżeli będę miał pamięć i ten, wiesz, jeszcze miejsce trochę na dysk. Ci powiem, możemy tu się osiedlić, nawet nie będę do, yy, trzciny do końca ścina, żeby, wiesz, się nie zmarnowała. W ogóle yy, ja jestem po krót, yy, dłuższej trochę przerwie, ale nie nagrywam.
Nie. A! Co ja wyprawiam dzisiaj?
Nie, naprawdę, jesteśmy jednak może hardkorowi, ale nie, naprawdę to musi się nazywać głupi, głupszy, no mówię ci. E, no dobra, bez przesady. Dobra, yy, masz te drewno, to byś zrobił po kilofie.
Dobra.
Zbierz trochę kobla i zrobimy już kamienny i żel.
Ej, chodź tutaj na dół, może, może jakoś tutaj się osiedlimy na początek.
No właśnie ci powiem, y, teraz tak mnie zainspirowało to, co ty robiłeś w World of Minecraft na serwerze Byka, wiesz, że y, w jaskini domek, tylko że najgorsze jest to, że nie widzę tu zwierząt.
Chodź tutaj na dół do mnie, nie?
I wiesz, nie widzę to tylko, nie widzę to tylko zwierząt, ani drzewek, więc y, no niestety jest trochę ciężko. Widzę piasek, zbiorę go trochę.
No i to trochę będzie trudny surwiwal.
No ci powiem, no z kamienia nie wypadają jabłuszka, nie? Ani nic. Sko- szkoda, że nie można zjeść kwiatka, zabrałem ich trochę. Ale też niewiele. Cztery tylko to.
Jakby coś się podzielę sobą tym żelazem, nie?
I tak za... Mówimy też, że chyba będziemy musieli zrobić na kilka par- partów to, bo i tak zaraz musimy kończyć, tak mniej więcej.
Nie, no będziemy na odcinki robić.
Będziemy na odcinki, no i e, jutro już może coś nowego nagram. Ja jeszcze dzisiaj, dzisiaj to postaram się zrobić, może jutro od razu wrzucę.
Dobra. Dzisiaj, dzisiaj tylko zrobimy chatkę i kończymy.
No, coś w tym stylu.
No.
Może nawet nie chatkę, bo wiesz... Nie, zostawimy tu, jak wyłączysz serwer, to i tak się nic nie zmieni dzień ani nic.
No nie. Weźmiemy jakąś lepiankę tutaj w skale, zrobimy.
No, żwirek widzę, żwirek jest fajny, ja lubię żwirek, tylko trochę to jedzenie, ci powiem, mnie męczy, a, a już się robi yy, noc, nie? Z tego, co widzę. A mi ładnie, płynnie chodzi Minecraft.
No to będzie bardzo trudne z tym jedzeniem.
Trochę dopiero się zaczął ciąć, bo wiesz, yy, świat mi się tutaj renderuje, bo ja mam słabo mi się renderuje Minecraft. Mam takiego dziwnego, że słabo się renderuje.
Ale chociaż nie, ej. Tutaj jest pełno łąk, nie?
No.
Czyli pełno zboża będzie. To też tak, aż tak źle nie będzie, no ale...
Właśnie, ci powiem, ja nie mam logicznego myślenia, tylko byłem słaby w mapach survival.
Czekać aż wyrośnie, nie?
Nie, to, to już takie ci powiem długie.
Ej, bo to naprawdę jest hardkorowe. Mio, chodź na chwilę, Miłosz.
No.
Ty zobacz, no, ja kopałam chatkę i zobacz, jak bykowo się ułożyło żelazo.
No.
Chodź tu.
Dobra, czekaj. Czekaj, to ja tylko wydobędę do końca ten węgiel. Bo ja tutaj mam strasznie dużo węgla. A węgiel zawsze się przyda, bo zwłaszcza teraz, kiedy muszę żelazo przepalić. Zaraz mi kamienny kilof pójdzie, nie. Dobra, więcej nie biorę, bo mi się aż nie chce, a kamienny kilof mi się skończy, a on jest jeszcze potrzebny na żelazo. Aż a nie mamy więcej patyków. Na razie go...
No, bardzo mało. Ja, ja mam już tylko trzy drewna.
Ch- chyba, że będę kopał ten, surowce motyką.
Chodź. Ty zobacz, zobacz, jak mi się ułożyło. I ja nic nie wydobyłem jeszcze, nie?
No, faktycznie.
Patrz, tutaj dwa i tutaj jedno. I pewnie za tym jest jeszcze więcej. O, jedno, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Czekaj, to ja wydobywam drugą. Jeden, dwa, trzy, o, cztery. Ale to są strasznie duże żyły tutaj jakieś takie w tej jaskini.
No, bo ostatnio w update'cie nam dał.
Ja miałem tam pięć chyba miałem. Nie, nie wiem, nawet nie liczyłem.
Ja mam dziewięć.
Trzy, cztery, pięć. Pięć, pięć, tak, zgadza się. A, dziewięć?
Patrz, ile żelaza ma.
O Boże. Gościu, my już mamy trzydzieści pięć żelaza. Więcej niż pół staka.
Idę zrobić piecyk. Ale przetapiamy węglem tylko, nie?
A, lagaj. A ja wiem, czemu mam takie lagi, bo ja teraz to odkryłem, że wiesz, bo ja gram na laptopie, jak mam przegrzany już trochę komputera, już trochę grałem, to dlatego mi tam czasem laguje.
Wkładaj.
Jutro trzeba będzie od razu...
Właśnie, ej, mi, te, mi też trochę daj.
Musimy się umówić na godzinę, okej?
Wkładaj tam. Dobra.
Dobra, o, dobra, masz węgla, przepalajmy. Ja dołożę swojego trochę. Mam, miałam jedenaście. Jak to było dzisiaj na muzyce?
Czekaj, jak żeby...
Nuże żywo, nuże dalej. Bo podkówki są ze stali.
Co ty śpiewasz?
<laughs> No, muzyk, na muzyce dzisiaj byliśmy w szkole, pamiętasz?
No wiem. Ale takie piosenki.
Nuże żywo, nuże dalej. Ja cię będę teraz wkurzał, jak będziesz mnie wkurzał. O lol, o fa właśnie dobrze zrobiłeś, bo wodę wylałeś, ale on, on chyba zaleje to zboże, wiesz? A nawet nie doleciała.
Ja tak nie chciałem zrobić, ale...
Ale to trzeba by tak zrobić, wiesz, żeby to nie zalało zboże, bo zniszczy zboże i też po wszystkim. Słuchaj, mam już te na wiaderko, to ja z- zrobię wiader ten, wiaderko, załatwimy.
Dobra, ej, sorry, zalało. Jednak. Zobacz. Mio.
Nie chcę patrzeć.
<laughs> Wszystko zalało.
Aj, myszka, no! Ja, ja.
<laughs>
A, ej, ale to może zawod- nawodnić, patrz, tutaj, nie? Te trzy.
Może?
Czekaj, zrobimy coś takiego. Podkop, pod...